Pozycja dwanaście dziewięćdziesiąt cztery. Zygmunt trzeci Waza. Talar Bydgoski tysiąc sześćset dwadzieścia osiem. Duża, efektowna, zdrowa moneta w patynie dawnego zbioru. Bardzo ładny talar, który sam w sobie jest cenionym i poszukiwanym nominałem. Tutaj w fajnym, niestartym obiegiem mocno egzemplarzu. Wart kolekcjonerskiej uwagi. E, odnośnie zaś typu tego talara, jest to późny typ talara w odmianie z herbem półkozic, widocznym u dołu pod popiersiem króla. Wariant oceniany przez Dostycha na stopień rzadkości R pięć. Ładna, duża moneta, będąca pozycją tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt cztery na wiosennej aukcji G N D M.